Wyzwanie, które mi przyświecało, żeby zacząć myśleć o tym projekcie, to przede wszystkim ta katastrofalna zasada, która zaczęła panować w naszym kraju, to 10H, zupełnie nieuzasadnione i na dodatek takie rozprzestrzenianie wiedzy wśród społeczeństwa, że po prostu to odległości decydują o dokuczliwości hałasu. A nikomu nie przychodzi do głowy, żeby dokuczliwość innych źródeł mierzyć przy pomocy metrów. Efekt tego projektu to zaproponowane przez nas dopuszczalne poziomy hałasu turbin wiatrowych. Żeby te dopuszczalne poziomy funkcjonowały na tej samej zasadzie jak we wszystkich innych krajach, gdzie nie ma żadnych kryteriów odległościowych, tylko wszystko bazuje na poziomie dźwięku.
W obecnych przepisach turbiny wiatrowe były traktowane jako inne źródła hałasu, dla których metodyka pomiaru nie była adekwatna do samych turbin wiatrowych. Ograniczała ona pomiar hałasu do prędkości 5 metrów na sekundę, natomiast turbiny w zasadzie dopiero przy tej prędkości zaczynają pracować. Na niższych wysokościach niż hałas od innych źródeł hałasu. I naszą propozycją jest, aby ten pomiar wykonywać na wysokości 1,5 metra nad poziomem gruntu, z tego względu, że tam jest po prostu mniejsza prędkość wiatru, która zakłóca pomiar hałasu turbin wiatrowych.
Udało się nam wypracować pewne konkretne rozwiązania, zarówno w zakresie metrologii, pewnych propozycji wartości dopuszczalnych, także prognozowania, co powinno ułatwić zarówno inwestycje, jeśli chodzi o turbiny wiatrowe, jak i ich ocenę.
Opracowaliśmy taki algorytm oparty też o system pomiaru wielopunktowego na farmie wiatrowej, który pozwala, żeby ta farma wiatrowa pracowała. Czasami wysyłamy do systemu zarządzającego farmą informację, żeby którąś turbinę wyciszyć, czyli w sensie zmienić kąt natarcia łopat względem wiatru. Wtedy jest mniejsza trochę produkcja energii elektrycznej, ale też jest mniejsza produkcja hałasu. I to opracowaliśmy w postaci takiego prototypowego systemu, który się składa właśnie z opracowanych w ramach projektu systemów mierników pomiaru hałasu. Tak, one mają taką cechę, że są niskobudżetowe, dlatego że na jednej farmie potrzeba co najmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt takich czujników.
W tej chwili to jest praktycznie gotowy produkt, taki system zarządzania farmą wiatrową, który w zasadzie umożliwia to, żeby turbiny były bardzo blisko zabudowań, żeby było ich więcej, żeby produkowały więcej zielonej energii, żeby ułatwiały nam transformację energetyczną. Natomiast w tych najbardziej niekorzystnych warunkach, kiedy mogą być źródłem dokuczliwości, mogą być też aktywnie zarządzane, aktywnie ten hałas może być redukowany, sprowadzany do tych wartości poniżej progowych.